Cześć moi kochani, witam w Konikach. Tak jak bardzo dobrze możecie zauważyć, dzisiaj jest bardzo ważny dzień. Dostaliśmy w końcu kolejne zadania fabularne. Myślę, że wszyscy na to czekali i wszyscy są bardzo podekscytowani. Niestety nagrywam to trochę później niż chciałam, wszystko przez remont, bo było wiercenie i tak dalej. No niestety nie jestem z tego zadowolona. Chciałam wcześniej to wszystko ogarnąć specjalnie dla was. Ale jak widzicie, mam za sobą mojego konika urodzinowego, któremu przy okazji zmieniłam nazwę, bo stwierdziłam, że skoro mam szafirka, który jest powiedzmy tym samym koniem, czyli dzikim jorwickim i nazywa się Pokamyczku, który jest niebieski, to ten będzie się nazywał też Pokamyczku jako ametyst, który jest fioletowy, tak jak jego piękne oczka. I to jest konik, na którym ja robię wszystkie moje zadania fabularne, te, które się da oczywiście, bo niektóre wymagają użycia konika początkowego. Ale tak, mamy <laughs> nowe zadania w końcu. I które to było dostępne? Tak, jest szlak Anny i Alex i jest to postać Linda w Veldale, więc tam sobie pojedziemy od razu. Zobaczymy, o co chodzi. Chciałabym tylko powiedzieć, że jeśli ktoś nie chce spoilerować sobie tego wszystkiego, to odradzam oglądanie tego odcinka, bo jednak ta fabuła jest fajna. Ja przez pewien czas miałam taki problem, że jak zaczęłam grać, to trochę mi tak, no teraz mi źle z tym, <laughs> że mi trochę nie zależało, nie czytałam, co tam postacie pomiędzy sobą gadają, ale mam wrażenie, że większość graczy tak robi. <laughs> Po czasie dopiero zaczęłam się wgłębiać w to wszystko i powiem wam, że wow, tu gdzie skończyliśmy obecną fabułę, która była przed tym update'em, no mi się bardzo podoba. Wiem, że dużo się pozmieniała od tego, jak ona oryginalnie wyglądała, ale bardzo mi się podoba, no. <laughs> Także bardzo się cieszę, że mamy kolejne zadania. Ja na szczęście jestem też tą szczęściarą, że ja grać zaczęłam dopiero jakoś w zeszłym roku i przez to nie czekałam aż tak długo <laughs> na te nowe zadania, tak jak część graczy, więc nie czuję takiego bólu do tego, że tak długo to trwało. Chociaż zdaję sobie sprawę, że no większość graczy może być podirytowana. Mam też nadzieję, że nie okaże się, że to będzie zadanie, które będzie trwało dosłownie z 5 minut. <laughs> Naprawdę, naprawdę bym tego nie chciała. Dobra, więc tutaj mamy naszą kochaną Lindę i Lisę. Hej Linda. Cieszę się, że tu jesteś. Martwimy się o Anę i Alex. Pomożesz nam ich poszukać. Jasne, że pomogę. Dobra, Free przeszedł przez drogę mękę.
<laughs> Przez drogę mękę, okej, jest wyczerpany, a Wolon musi się nim zająć. To oznacza, że same musimy coś zrobić i znaleźć nasze przyjaciółki. Ann zniknęła z pięciolistną koniczyną podczas tego całego chaosu, a potem brakowało też Alex. Właśnie, Alex chyba poszła jej szukać. Ja już nie pamiętam, jak to było, wiem, że po prostu Ann zniknęła z tą koniczyną i zakładam, że chciała swojego konia Korkondrą po prostu dorosnąć, <laughs> powiedzmy. Zakładamy, że Alex pycha z Ann, żeby powstrzymać ją przed zrobieniem czegoś niebezpiecznego. Ann może niedługo podjąć straszną i nieodpowiedzialną decyzję. No też tak uważam. No nie będziemy cierpieć, ale no nie wiem, nie wiem. Nawet nie chcę tego mówić na głos, czy wszyscy myślą o tym, co ja, jeśli ma koniczynę, to chcę. No przemienić, tak, dokładnie, swojego konia. Też o tym pomyślałam. Potrzebuję pomocy potężnej wiedźmy. Czyli będziemy jechać do Pi. Tak, dokładnie. No to super. Przepraszam cię, nie chciałam na ciebie klikać. Dobra. Czyli jedziemy do Pi. Super. Na lustrzane bagna. A jedziemy. Dobra, więc jedziemy do Pi. Na lustrzane bagna. I zobaczymy, co tam Pi od nas chce. Okej, to było straszne. Nie podobało mi się to, tak chyba wcześniej nie było. <laughs> O nie. <laughs> Bardzo mi się to nie podobało. Dobra, hej. Fajnie by było, jakby te lustrzane bagna przerobili, bo trochę mi się nie podoba, jak to tu wygląda. W sensie, to wygląda okej, jak się tak patrzy, ale ja wiem, że tam u góry po prostu jest dziura w suficie i to tyle. <laughs> Takie mało ambitne trochę. <laughs> Boże, nie chciałabym wpaść. Hejka, jesteśmy. Wiadomo, jest straszny bałagan, nigdzie jej nie ma, zaczynam się denerwować. No to niedobrze, że jej nie ma. Chodź tu, Lisa, gdzie jesteś? Boże, ile ludzi <laughs> robi to zadanie. I tutaj jej nie ma, musimy szukać dalej. Zobaczymy, czy są jakieś ślady, które pomogą nam ją znaleźć. Jasne. Nie lubi opuszczać bagien. Gdzie mogła się podziać? Nie mam pojęcia. Widzę, że przed bagnami teraz musimy poszukać. Halo, chciałabym przejechać. Głupi garnek mi wszystko zasłania. <laughs> Co to jest? Zgnieciona strona z Księgi Zaklęć Pi. Wyglądało trochę bardziej jak smutny biały kot, który się po prostu położył, <laughs> niż jak zgnieciona kartka. To wygląda jak... Tak, to jest świeca, niedopalona świeca. Wykorzystywana podczas czarów. Tutaj jakiś eliksir. Dobra, i tutaj co? I tutaj księga leży. Boże, jak ona wszystkie te rzeczy porozrzucała. Księga przemiany zwierząt. O nie, to nie jest dobrze. O Jezu, <laughs> Pi, co ty zrobiłaś? Wyglądasz jak koń z głupią czapką. W sumie mam tą samą czapkę, mogłam ją ubrać tutaj. Kurczę, nie pomyślałam o tym.
Pi, chcesz się jakoś wytłumaczyć? Jeźdźcy duszy, znów się spotykamy. Dlaczego tak na mnie patrzycie? Kapelusz mi się nie przekrzywił <laughs> ci się. A, koń! Z tego, co udało mi się zrozumieć, jestem pod wpływem potężnego zaklęcia. W tej postaci nie przydam się nikomu. No, to słabo. Może uda nam się wyleczyć. No, zobaczymy. No Boże, i musimy się wrócić tutaj kawałek. Gdzie to będzie? To będzie gdzieś tu? Dobrze jadę? Chyba dobrze jadę. Gdzieś w tą stronę. Halo? Za drzewem? Tak, za drzewem. Dobra, ale ładna ta książka jest. Dobra, to nie jest książka, ale wiecie, o co chodzi. <laughs> Dla mnie to jest książka. <laughs> Dobra, zobaczymy, czy uda nam się odczarować. Byłoby super. <laughs> Bo potrzebujemy twojej pomocy. Czy możesz przestać być koniem? A tuż księga na stronie 745. Tak, tak jak myślałam, wszystkie składniki znajdziemy w Eponie. O jest, teraz jeszcze do Epony będziemy jechać, zbierać wszystko. Jestem ciekawa też, z ilu zadań to całe zadanie, które dostaliśmy dzisiaj, będzie się składać. Bo pamiętam, jak jeszcze robiłam fabułę, zanim ją skończyłam do tamtego momentu, to uwielbiałam po prostu każdego dnia się zalogować i robić ją tak długo, aż trzeba było poczekać do kolejnego dnia, żeby zrobić coś <laughs> więcej. Dobra, gdzie my mamy jechać? Mamy jechać aż do Epony. Ojeju. No to trochę daleko jest. Ale dobra, jakoś damy radę. Dobra, jestem już w Eponie i zdałam sobie właśnie sprawę z tego, że z bagien przenieśliśmy się na kolejne bagna. <laughs> Więc jest wspaniale. <laughs> Dobra, jesteśmy już w dobrym miejscu. Czy Pi? A nie, dobra. Wydawało mi się przez chwilę, że się odmieniła w jakiś dziwny sposób, ale po prostu dziwnie ten kształt wyglądał. Dobra, jesteśmy. Co musimy pozbierać? Lilie. Już przeczytałam, że lilie musimy pozbierać. Dobra, pominę. I wszyscy mnie teraz zbesztają za to, że pomijam dialogi, których nie powinnam. Ale dobra, pozbieramy sobie lilie. Jak ja mam je zebrać? Czemu mi nie pozwala ich zebrać? Aha, bo one się otworzyć muszą. Okej, rozumiem. Fajne, fajne. Myślałam, że po prostu podjadę i to będzie tyle. Ale nie. Ile tych lilii muszę zebrać? Ten kwiat został już zebrany. Aha, czyli różne kwiaty muszę pozbierać. Dobra, dobra, dobra. To skoro te zebrałam, tam jest jeszcze jeden na pewno. No nie, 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 nie. Nie chcę zjeżdżać do wody. Otwórz się, kwiecie, proszę! <laughs> O nie, to jest cięższe niż myślałam.
Nie podoba mi się to zadanie. <laughs> Zmieniłam zdanie. <laughs> Słuchajcie, to zadanie jest bardzo denerwujące. Ja nie wiem, jak ja mam to zrobić. <laughs> Nie mam pojęcia. Mój koń jest za krótki, ma za krótkie nogi, żeby w tej wodzie tutaj skakać. Dobra, poczekam na tego kwiata, aż on się otworzy. Żebym mogła wziąć rozpęd i skoczyć na niego. Zaraz powinien się otworzyć. No, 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 dawaj, dawaj. Dobra. Zebrałam. O! Wszystkie, tylko tego potrzebowałam. No i fantastycznie. Dobra, udało się zebrać wszystkie kwiatki. Boże, ale to było denerwujące. <laughs> Tylko przez to, że ta woda jest taka głęboka. Dobra, hej Pi, mam wszystkie kwiatki dla ciebie. Tak, mam wszystkie. Przepraszam cię. Udajcie się na wyspy zachodzącego Aha, masę peurową. Dobra, to w takim razie pojedziemy sobie po te muszle jeszcze i zobaczymy, czy one będą tak samo fajowe do zbierania jak te lilie, których się nie dało zebrać praktycznie. <laughs> Mam nadzieję, że tak, bo zawsze jest to coś fajniejszego niż po prostu podjechanie i kliknięcie, gdzie tutaj musiałam czekać dodatkowo na konkretne, aż się otworzą i konkretne musiałam podnieść. To było fajne. Tylko woda była denerwująca. <laughs> Tak swoją drogą jeszcze chciałam wszystkim bardzo, bardzo podziękować za wspaniałe komentarze, które mi zostawiliście pod ostatnim filmikiem z koników, gdzie między innymi mówiłam o swojej chorobie i kurczę, <laughs> bardzo miło mi było to wszystko poczytać, że wspieracie mnie w tym wszystkim, bo naprawdę jest mi po prostu ciężko, <laughs> ale dzięki wam od razu lepiej się poczułam, że nie przeszkadza wam coś takiego, na co no niestety nie mam wpływu, nie bardzo mogę nic z tym zrobić. Także dziękuję jeszcze, jeszcze raz. Czytałam wszystkie komentarze dosłownie i do każdego jednego się uśmiechałam. <laughs> Tamtego dnia poprawiliście mi humor. Jesteście wspaniali, tylko tyle chciałam powiedzieć. Ale dobra, jesteśmy przy Pi i musimy podbierać jej muszelki, dobra. Co to za muszelki? Ojejku, dobra. Aha, dobra, rozumiem, że tej wronie będziemy musieli zabierać te muszle. Hej, jak mam ci ją zabrać? Dobra, kiedy ty podlecisz jakoś niżej? Tu będziesz jakoś nisko. Okej, dobra, nie wyszło mi. W tym miejscu widzę, że możesz być nisko, bo tak leciałaś poprzednio. Dawaj, dawaj, dawaj. Dlaczego nie mogę tego podnieść? Aha, nie mogę E po prostu kliknąć. Dobra, rozumiem, będę musiała myszką na nią kliknąć?
Dobra, złapałam. Udało się. <laughs> Aha, to tylko jedną! A ile ja mam tego zebrać? Mam to w ogóle w ekwipunku? Nie mam. O ty! O ty, taka teraz jesteś. Dobra, gdzie będziesz na dół leciała? Muszę zobaczyć, gdzie ona teraz będzie niżej leciała. Będzie tu. Dobra, w tym miejscu jakoś. To tu poczekam, aż podleci po prostu. Bo nie wiem, czy chcę za nią jeździć. Dobra, podleć, podleć tutaj do mnie. Mam już pułapkę przygotowaną. Dawaj. No nie, kliknęłam przecież! Czy ona nie może za mój ekran wylecieć? <laughs> Tak to trochę wyglądało. <laughs> No nie, nie złapię tej muszli. No chodź, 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 dawaj, dawaj. No nie, nie wierzę! Dlaczego to tak działa? Dobra, ta wrona jest bardzo denerwująca. Dobra, mam muszlę. Ile ich muszę zebrać w ogóle? Jest napisane? Nie, po prostu, że muszę pozbierać, dobra. Co, znowu tutaj będziesz gdzieś na dół leciała? Gdzie tym razem? Muszę zobaczyć, gdzie przy ziemi będzie. Tu będziesz przy ziemi. No chodź, dawaj! No nie! <laughs> Nie udało się! No chodź tu, wrono, chodź. Dawaj, dawaj. Dobra, mam kolejną. A, i to wszystko! Dobra, to tylko 3 trzeba było, ale łatwo. Superowo. Pi, mam muszelki dla ciebie. Połowę przedmiotów. Aha, dobra, czyli jeszcze... Co dalej? Najlepiej poszukać w miejscu, które było świadkiem straszliwej niegodziwości i przemocy. Czas na wielki wybuch. Nie umiem czytać. <laughs> Wiecie co? Pomimo tego, że dali nam nowe zadania, które no na razie nie zrobiłam ich za dużo, bo tylko pozbierałam rzeczy dla Pi, która się niestety zamieniła w konia i się nie może odmienić, to wydaje mi się, że będzie to coś fajnego. W końcu się fabuła trochę ruszyła. Ale zauważyłam, że zapomnieli o bardzo ważnej rzeczy w grze. <laughs> Biedne owce <laughs> dalej nie mają tekstur. I jest mi bardzo smutno z tego powodu, bo wyglądają na takie smutne, zagubione. Są po prostu puste i takie straszne. Dobra, ja wam nie będę więcej spoilerować. Jeśli możecie, to róbcie te zadania sami i po prostu zobaczycie, jak dalej się historia potoczy. Ja dziękuję wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się do następnego, no i pa pa!